Polskiej giełdzie jeszcze w październiku tego roku będzie można kupić kawałek DNA Polski, czyli akcje spółki Żabka. Żabka, firma, która od zawsze chciała wejść na polską giełdę, w końcu to robi. Zapraszam na specjalną analizę debiutu spółki Żabka na giełdzie. Analiza przed debiutem, Michał Palaczyk, Squaber. Zapraszam. Na samym początku powiem o historii wejścia Żabki na giełdę, potem o tym, jak wygląda sama firma, jakie ma kłopoty, jakie są nadzieje oraz o tym, co myślę o samej Żabce jako spółce i przyszłości. O dwóch oknach, w których należy rozpatrywać debiut Żabki. Zapraszam. W 1928 roku Polskę odwiedził emir Afganistanu. W wielu miejscach na terenie Polski zobaczył napis Ewedel. Po pewnym czasie stwierdził, że to jest jakieś polskie przywitanie, ponieważ było ono tak częste. Okazuje się, że w tamtym czasie w Polsce po prostu było dużo sklepów Wedla, czyli tej samej firmy, którą znamy dzisiaj jako producent czekolady, ale także kawiarnię, gdzie można napić się gorącej czekolady. Dziś w podobnej sytuacji jest właśnie Żabka, która stała się takim elementem, który towarzyszy nam w każdym większym i mniejszym mieście, jako element standardowy, normalny. Nawet zagraniczni turyści nagrywają Instagramy czy TikToki z Żabką lub robią sobie tutaj zdjęcia, tak jak widzimy po prawej stronie, gdzie zagraniczni turyści myślą, że jest to jakieś miejsce w stylu galerii, restauracji czy czegoś innego niż zwykły sklep, który czasami nawet wygląda jako miejsce, gdzie nie doznajemy najwyższej jakości przyjemności. Żabka stała się dzięki temu powszechnym elementem naszego krajobrazu, jednym z najbardziej powszechnych miejsc zakupowych. Jednak pozory w pewnym stopniu mylą, bo jeżeli spojrzelibyśmy na to z trochę innej perspektywy, czyli udziału w rynku, okazuje się, że Żabka wcale nie jest takim gigaliderem naszego rynku, ponieważ jest dopiero na piątej pozycji z 4,3% sprzedaży tego udziału w rynku detalicznym. Oczywiście tutaj hegemonem jest Biedronka i to ona najbardziej powinna obawiać się ewentualnych wahnięć w konsumpcji. Okazuje się, że zatem żabek jest dużo, bo prawie 10,5 tysiąca. Są na każdym kroku, ale odpowiadają za realnie niewielki udział w konsumpcji, ponieważ kupujemy faktycznie niewielkie koszyki zakupowe, o czym jeszcze będzie za chwilę. Jednak pokazuje nam to fakt, że nawet niewielkie wahnięcie w sprzedaży czy zwiększeniu koszyka zakupowego bez kolejnej ekspansji sklepowej może dużo Żabce pomóc w generowaniu dobrych wyników. I nawet jeżeli zdajemy sobie sprawę, że na wielu ulicach jest kilka żabek i że żabki się kanibalizują, to skala według prospektu emisyjnego nie jest taka duża.
Do kilkuset metrów to jest zaledwie kilka procent Żabek. W dłuższej perspektywie cały czas Żabka może ekspandować i wpisywać się w trendy konsumenckie, które w Polsce są dość nietypowe z perspektywy Europy, ponieważ w Europie mamy dość niskie w stosunku do Polski zagęszczenie sklepów. Tych sklepów po prostu w Polsce na mieszkańca jest dużo więcej. Polacy kupują także inaczej niż za granicą. Za granicą zazwyczaj jedna osoba lub nawet cała rodzina raz w tygodniu wyjeżdża na duże zakupy z listą, które są czasami nawet jakimś większym wydarzeniem. Wszyscy zbierają, co potrzebują w ciągu tygodnia. W Polsce tak nie jest. Duża część zakupów odbywa się po prostu z chwili na chwilę. Czegoś potrzebujemy, wychodzimy do sklepu i to mamy. Stąd też w Polsce mamy duże zaskoczenia w Black Friday, kiedy przez cały rok polowaliśmy na jakieś promocje i widzieliśmy produkty dużo taniej niż jest to w Black Friday. Ot, po prostu nasz rynek jest inny, a Żabka idealnie wpisała się w ten rynek, a czasami nawet kreowała jego przyszłość. Ponieważ Polacy lubią nowinki i ciągłe zaskoczenia, tak wynika w badaniach i Żabka właśnie odpowiadała na te oczekiwania. Innymi słowy, przykładanie polskiego rynku i polskich statystyk do innych krajów niespecjalnie ma sens. Polacy kupują trochę inaczej niż obywatele z zagranicy, ale mamy także trochę inną strukturę bezpośrednio rozmieszczenia ludzi w Polsce, często skupioną na wielu nowych osiedlach. Żabka od dawna miała wejść na giełdę. Pierwszy pomysł pojawił się już w 2005 roku, kiedy spółka złożyła prospekt emisyjny do Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, czyli zupełnie innego nawet tworu niż dziś odpowiednikiem tego jest przecież KNF. Wtedy spółka miała wejść na rynek, a jej właścicielem był AIG Global Investment Group. AIG to ta firma, która również była współodpowiedzialna za wielki kryzys finansowy. Ten wehikuł inwestycyjny, potem przekształcony w PineBridge, ostatecznie nie sprzedał akcji na GPW, a kupiła je Penta, czyli inny fundusz private equity za pół miliarda złotych. To też case z AIG jest jednym z najciekawszych w Polsce, szeroko omawiany, ponieważ pokazał, jak na początku tego tysiąclecia można szybko ekspandować właśnie z biznesem detalicznym. O Żabkę bił się też Ruch. Dokładnie ten sam Ruch, który jest dzisiaj własnością Orlenu, a parę lat temu nie spłacał kredytów do polskich banków, powodując spadki akcji m.in. Aliora na GPW. Kilka lat później, gdy Penta rozpędziła biznes Żabki jeszcze bardziej, Żabkę kupił od nich fundusz Mid Europa Partners. Po bardzo mocnej eskalacji zysków i przychodów spółka została sprzedana za około 1,7 miliarda złotych, ale znów mówiło się o tym, że spółka Żabka może zadebiutować Na GPW. To się nie stało. Ostatecznie po kolejnych 6 latach nastąpiła kolejna walka o Żabkę. Tym razem mniej mówiło się o giełdzie, ponieważ tego typu produkty inwestycyjne, jakim była Żabka, były rozchwytywane przez rynek i trudno byłoby uzyskać taką wycenę na giełdzie. Fundusz CVC kupił Żabkę, czyli ten sam, który sprzedaje dzisiaj za miliard euro. Jak donosił Financial Times wtedy, przedstawiciele CVC wykazali się niezwykłą elastycznością. Zebrali miliard euro na jednym koncie w krótkim czasie i w ciągu kilku godzin ubiegli fundusz TPG, kupując Żabkę. To pokazuje, jak niesamowitym pod względem zdolności do wzrostu produktem inwestycyjnym była Żabka. Nazywam go produktem inwestycyjnym, no bo tak to jest w funduszach private equity i w ogóle w inwestowaniu w firmy. Ale Żabka miała to DNA wzrostu. Kluczowe pytanie dla nas inwestorów, czy ma je nadal? Przez chwilę nawet w Żabkę podobno uwierzył Orlen, który w 2022 roku chciał podobno ją kupić, ale spółka wszystko dementowała, jednak takie plotki przecież nie biorą się znikąd. No właśnie, to DNA wzrostu w Żabce jest trwałe i bardzo mocne. Żabka w zasadzie co 7 lat replikuje się, wzrastając dwukrotnie pod względem ilości sklepów. Jeszcze szybciej rosną inne parametry sprzedażowe, czy choćby zysku, ale one oczywiście są też związane z tym, że produkty są wciąż droższe, bo mamy inflację szczególnie mocną w ciągu ostatnich lat, więc te przychody liczone jakby pod względem takim czystym, bez ujęcia inflacji, specjalnie nie mają sensu. Warto patrzeć zatem na te inne, jak choćby sprzedaż porównywalna, którą w tej chwili w Żabce jest prawdopodobnie z tych dużych sieci najlepsza w Polsce. Żabka ostatecznie staje w gotowości do wejścia na rynek. Co prawda ten artykuł jest z 23 roku, ale prawdopodobnie wyniki Żabki w 23 roku nie były tak satysfakcjonujące, żeby spółka weszła w zeszłym roku na rynek. W tym roku one są dużo lepsze, co pokazuje też prospekt emisyjny i tak mamy to. Po 300 dniach od zewnętrznego debiutu na GPW, czyli Murapolu, mamy Żabkę na GPW. Najprawdopodobniej wejdzie ona na rynek już 17 października. 19 lat od pierwszego pomysłu wprowadzenia spółki na giełdę i 8,5 tysiąca sklepów później będziemy mogli kupić akcje spółki, która rozwijała się prawdopodobnie jako jedna z najszybciej rozwijających się spółek handlowych na terenie środkowej Europy. Żabka wraca do domu, no bo już do tej giełdy została przyklejona te 19 lat temu. Dziś według prospektu emisyjnego warta jest 21,5 miliarda złotych, natomiast inwestorom instytucjonalnym i nam detalicznym zostanie zaoferowane między 6,4 do 7,4 miliarda złotych, ponieważ tu jeszcze nie wiadomo, czy zostanie sprzedano ostatecznie 30% akcji, czy 34,5% akcji. Tak wyglądałaby struktura akcjonariatu, gdyby zostało sprzedane pełne 34,5% akcji. Ten Ta instytucja Heket to jest oczywiście CVC, który jest ukryty w kilku innych spółkach. Wszystkie fundusze na prawie luksemburskim zawsze mają dość skomplikowaną strukturę związaną przede wszystkim z uwarunkowaniami podatkowymi. Coś jeszcze istotnego, pozostali akcjonariusze mniejszościowi pozostaną z 12% akcji przy maksymalnym możliwym do zaoferowania pakiecie akcji. Jeżeli spojrzymy na tę strukturę polskiego rynku handlowego, to od razu zorientujemy się, że Żabka jest w trochę innym miejscu. Analitycy próbują ją porównywać z Biedronką, z Dino czy z innymi sklepami, jednak najbardziej porównywalne byłyby sklepy Carrefour Express, Spar czy niektóre sklepy z pod szyldu Eurocashu, czyli takie jak choćby ABC, Odido, czyli te trochę mniejsze sklepy, często pojawiające się w mniejszych miejscowościach, a Żabka jest jednak typowo w jakiejś alei miejskiej. Dlatego Żabka zdominowała tą swoją część rynku. Tu też ważna sprawa, że to był najszybciej rozwijający się segment rynku od 2019 roku. Po prostu Polacy idealnie zaczynają funkcjonować w takim środowisku, gdzie co kawałek jest sklep, gdzie nie myślą o tym, gdzie jest sklep i kiedy mają zrobić zakupy, tylko po prostu coś im się zachce i mogą to od razu kupić przede wszystkim w Żabce. Kurczą się te wielkie markety, gdzie kupujemy z listą i jeździmy przez 2 godziny między alejkami oraz znikają ci niezależni sprzedawcy, czyli tak zwany sklep u pani Grażynki, czy jakiś inny lokalny sklep, które po prostu znikają, bo stają się żabkami. No właśnie, Żabka mówi nam, że w ciągu najbliższych 4 lat otworzy kolejne 4,5 tysiąca sklepów, co dla wielu jest szokujące i od razu zaczynają być niepewni odnośnie tego debiutu, zakładając, że to po prostu nie jest prawda i to się nie zdarzy. Żabka nam w jasny sposób mówi, że dość spora część z tych sklepów, bo 28% nowo otwieranych sklepów to będzie przekształcenie tych lokalnych sklepów, które dotąd nie mają konkretnej marki, jako właśnie Żabkę. Z drugiej strony mamy 24% nowych żabek, które będą otwierały się na nowych osiedlach. W tej chwili jest tak, że jeżeli deweloper zaczyna gdzieś budowę osiedla, to już w tym momencie wiadomo, że będą tam dwie żabki, już są ajenci, franczyzobiorcy, rynek jest obsadzony. 42% to będą nowe żabki, które otwierają się w miejscach, gdzie podobno potrzeba żabki. A algorytmy między innymi sztucznej inteligencji, w której żabka jest w zasadzie jednym z liderów krajowych pod względem wykorzystania tych narzędzi, tam algorytmy wskazują, że żabka może się pojawić. I te 4,5 tysiąca żabek, jeżeli przeczytamy prospekt emisyjny, wygląda dość wiarygodnie. Natomiast te cyfry idealnie wpisują się w miasto pięciominutowe. Miasto pięciominutowe jest miastem żabki, czyli to, co coraz częściej pojawia się, że na jednym osiedlu możemy zaspokoić wszystkie swoje potrzeby. Właśnie to są te potrzeby, które w jakimś stopniu da nam Żabka. Dodatkowo Żabka mówi, że nawet jeżeli nie wszystkie te sklepy będą utrzymywały się z bezpośredniej sprzedaży produktów typu chleb czy czy woda mineralna, to będziemy tam po prostu jeść. Żabka stanie się sklepo-kawiarnią w jeszcze większym stopniu niż dzisiaj to widzimy. Żabka pokazuje nam w prospekcie emisyjnym, że w wielu krajach taki model jako miejsce, gdzie również spożywamy, daje nam szansę dla wzrostu Żabki nawet jeszcze o 51% pod względem choćby tego, co możemy tam zostawić jako klienci. Innymi słowy, taki typowy model włoski, gdzie je się śniadanie na przykład w kawiarni, często niewielkiej, ma być modelem Żabki, czyli w Żabce zjemy śniadanie, zrobimy zakupy na cały dzień, a potem przed spaniem jeszcze wrócimy do Żabki, na przykład po produkty na kolację. I Żabka faktycznie mocno kładzie na to nacisk, również w tym, że premiuje biznes kawiarnianie, czyli większa marża dla franczyzobiorcy jest z produktów, które sprzeda właśnie tych szybko psujących się, szybkich do zjedzenia, które właśnie są kawą i innymi produktami również do jedzenia. Oczywiście w modelu biznesowym Żabki są te ciemne strony, o których media pisały wielokrotnie, czyli to franczyzobiorcy, ich kłopoty. Każda Żabka to jakiś ajent, jakiś franczyzobiorca, czasami jeden inwestor ma w portfolio kilka żabek. Są to też często ludzie, którzy wcześniej nie prowadzili biznesu i po prostu nagle zakładają żabkę i nie do końca wiedzą, jak prowadzić taki biznes. Dodatkowo rozliczenia z żabką i sama struktura prowadzenia żabki powoduje, że często po prostu wielu ludzi nie jest w stanie podołać biznesowi, albo ta żabka nie jest w optymalnym miejscu i kończą taki biznes ze stratami, ale są też całe rzesze inwestorów, przedsiębiorców, którzy z tych żabek są zadowoleni, prowadzą z tego regularny, dobry, zyskowny biznes. No i często też sami sprzedają w tych żabkach, co z kolei jest tym aspektem uzupełniania niedoborów kadrowych, bo wiadomo, że ciężko o dobrego pracownika do tego typu sklepu. W tych kontrowersjach odnośnie żabki jest też system rozliczania z żabką. Jest on po prostu skomplikowany. Nie mówiąc o nim zbyt wiele, wygląda to trochę jak rachunek na przykład za gaz w Polsce, gdzie mamy opłatę stałą, opłatę zmienną i wiele różnych rzeczy, których przynajmniej nowy przedsiębiorca może nie zrozumieć. Pojawia się także kontrowersja odnośnie kanibalizmu, że żabka zjada żabkę, że są one bardzo często na jednej ulicy. W 2020 roku sama firma mówiła, że w Polsce jest potencjał na 12 tysięcy żabek. Dziś jest ich 10,5 tysiąca, ale firma w prospekcie emisyjnym pisze, że może być ich 19 tysięcy. Skąd ten wzrost? Czy ten wzrost powstał na potrzeby prospektu emisyjnego? Najprawdopodobniej nie, ponieważ firma mówi o rozszerzeniu koncepcji żabki jako właśnie to miejsce, gdzie również spożywamy, jemy, kupujemy więcej produktów, które natychmiast trzeba zjeść, co powodowałoby, że możemy otworzyć więcej żabek.
Druga sprawa, że część żabek istnieje tylko po to, żeby nie pojawiła się tam jakaś konkurencja, żeby tworzyć wewnętrzne środowisko konkurencji wśród franczyzobiorców i mieć dużo żabek. Dlatego też sam model biznesowy Żabki dla franczyzobiorców powoduje, że Żabka wcale nie musi dużo zarabiać na sprzedaży, ale utrzymuje się na plusie lub w okolicach zera dzięki dużemu strumieniowi gotówki z reklam i product placement. To takie modele biznesowe, w ramach których jeżeli odpowiednia butelka z wodą leży w odpowiednim miejscu, dostajesz za to pieniądze, albo odpowiednia ekspozycja reklamy danego produktu też daje Ci przepływ finansowy, więc nie musisz tak dużo, dużo sprzedawać. Wystarczy, że Twój sklep wygląda według konkretnego standardu. Z perspektywy nas, inwestorów, ważne jest to, że Żabka tak naprawdę nie zajmuje się sprzedażą produktów. Żabka nie zajmuje się tym, czy my kupimy tą wodę w sklepie dziś czy jutro. Żabka zajmuje się maksymalizacją jakości logistyki, maksymalną jakością i ceną kupowanych produktów i zarządzaniem tym całym portfolio, a dopiero później tym, aby franczyzobiorcy byli optymalnie zaspokojeni. Także Żabka jest trochę poziom wyżej. Sprzedażą zajmuje się już sam franczyzobiorca. Oczywiście sklep im w tym pomaga kampaniami reklamowymi i tego typu rzeczami, natomiast to nie jest tak, że Żabka bezpośrednio ten ostateczny produkt, który kupujemy, sprzedaje nam i zastanawia się, co zrobić, żeby go już dzisiaj sprzedać. Żabka jest liderem innowacji, liderem sztucznej inteligencji i to jest to, na czym przez lata budowała swoją pozycję konkurencyjną, w czym ma przewagę, która w krótkiej perspektywie przez konkurencję jest nie do zasypania. Żabka urzeka konsumentów przede wszystkim standaryzacją. Gdzie wejdziemy do Żabki, sklep wygląda dość podobnie, jest zawsze schludny, komfortowy, czysty. To też jest duży plus, że na przykład choćby w takich czystych rozmowach czy w środowisku memów o Żabce nie pojawiają się takie rzeczy jak choćby o innych sklepach, że towarowane są sklepy bezpośrednio w środku i wszędzie stoją palety. Dodatkową zachętą przy tym debiucie jest sam aspekt rumuński, bo nawet jeżeli założymy, że w Polsce nie zostanie otwartych 19 tysięcy żabek, ale powiedzmy 14 czy 15, to jest to zachęta w postaci tego, że Rumunia ma 310 miast z ponad 1,5 tysiąca mieszkańców, gdzie mogą się otwierać żabki. Według samej firmy to może być 4000 takich sklepów w ciągu najbliższych 5-6 lat. Pamiętajmy, że Żabka to dziś sklep, który szuka klienta impulsywnego, który czegoś potrzebuje i to dostaje. To jest taki klient, któremu rano często nie chce się zaparzyć kawy w domu, mimo że ma drogi, ładny, wyczyszczony ekspres, po prostu idzie do Żabki, kupuje, bo jest wygodniej. Bezpośrednio w prospekcie emisyjnym nie ma odniesienia do wielkości i struktury w czasie koszyka jednego, natomiast sprzed kilku lat to są dane, że on wynosił 18 zł. Można założyć, że po inflacji on będzie się w najbliższych kwartałach układał w okolicach 20 do 30 zł. Zwiększenie o kilka złotych każdego koszyka w ramach jakichś strategii właśnie związanych z produktami szybko zjadalnymi, nazwijmy to, może zwiększyć choćby o 2-3 zł, co już jest dużo dla firmy. 4 miliony Polaków odwiedza Żabkę 9 razy w miesiącu, to jest duża baza klientów, z którymi możemy rozmawiać w postaci reklamy. Jakie są same aspekty już w kontekście ewentualnego zakupu akcji Żabki na debiucie? Żabka jest dostępna we wszystkich polskich biurach maklerskich oprócz XTB. Zapisy są wszędzie za darmo, czyli nie płacimy prowizji, musimy mieć tylko środki na zakup akcji. Jedna akcja kosztuje 21 zł 50 groszy. Możemy się minimalnie zapisać na jedną akcję, maksymalnie na ileś tam milionów, ale żeby pokryć te wszystkie miliony, trzeba by mieć na rachunku ponad 300 milionów złotych, więc jest to sprawa abstrakcyjna. Generalnie można powiedzieć, że dla zwykłego człowieka nie ma górnego limitu zapisu na akcję. Minimalny to oczywiście jedna akcja. Uwaga, zapisanie się na jedną akcję najprawdopodobniej nic nam nie da, nie kupimy tej jednej akcji, ponieważ będzie duża redukcja. Co to znaczy? To znaczy, że dużo inwestorów zagranicznych, indywidualnych i polskich korporacyjnych chce kupić Żabkę. To znaczy, że zapisów będzie dużo więcej niż akcji, które są do rozdzielenia. Przy okazji debiutu Allegro dostało się tylko 15% akcji, na które się zapisało. W przypadku Żabki to może być nawet poniżej 9, poniżej 10%, dziś tego nie wiemy. Głównie dlatego, że Żabka jest zdecydowanie mniejszą firmą w stosunku do Allegro. Dla inwestorów detalicznych jest także przeznaczone mniej akcji. No i w tej chwili poziom atrakcyjności takiej rynkowej z perspektywy ilości, jak dużo mówi się o Żabce, wskazuje, że tych zapisów może być dość sporo. Swoistym skandalem jest to, że inwestorom indywidualnym, czyli nam, zaoferowano tylko 5% całej puli akcji. Standardowo na GPW jest to między 7 a 10%. Tym razem jest to mniej, bo to tylko 1,5% całości Żabki. Dlaczego tak jest? Prawdopodobnie, tak się domyślam, że spółka oczekuje bardzo dużego popytu z dużą redukcją, który spowoduje duże zainteresowanie akcjami w kolejnych transakcjach, czyli spółka chce utrzymać tak zwany hype na Żabkę nie tylko przy samym debiucie. Sama struktura prospektu emisyjnego i klimat wokół niego też wskazują na to, że spółka nie chce być jednodniowym wystrzałem giełdowym, ale przynajmniej przez kilkanaście, kilkadziesiąt dni utrzymać wysoką temperaturę wokół notowań. W domyśle spółka chce, żeby przez ten czas notowania wzrosły. Na akcję Żabki można zapisać się do 9 października w panelu swojego biura maklerskiego do godziny 15. Debiut Żabki, czyli to pierwsze notowanie, to najprawdopodobniej 17 października. My, inwestorzy indywidualni, zapisujemy się po 21,50, takie są zasady, natomiast według danych rynkowych i różnych plotek księga przez inwestorów tych wielkich, instytucjonalnych została w całości pokryta po 21 zł 50 groszy, czyli spółka najprawdopodobniej po tyle wejdzie na rynek. Jeżeli ktoś myśli o trzymaniu Żabki dłużej niż jedną sesję, czyli 30 sesji, to warto pamiętać parametry w głowie. W tym roku Żabka powinna pokazać skorygowany oczekiwany zysk netto na poziomie 710 milionów złotych, w przyszłym roku miliard i za 2 lata 1,5 miliarda złotych. To są parametry, do których możemy się odnosić jako dzisiejsze oczekiwania analityków. Żabka będzie 18. największą spółką na giełdzie.
i 12 pod względem kapitalizacji na rynku. W ciągu pół roku najprawdopodobniej wejdzie do indeksu WIG20, co spowoduje dodatkowy popyt na jej akcje z rąk inwestorów instytucjonalnych, czyli takich, którzy replikują na przykład indeks WIG20, a w międzyczasie Żabka wejdzie także do indeksu MSCI Emerging Market Poland. Jaka jest moja opinia o tym debiucie? Przede wszystkim są dwa okna czasowe. Czy rozpatrujemy debiut w kontekście 30 dni, 30 sesji czy 2 lat? W kontekście 30 sesji aktualny klimat jest taki. Wiele inwestorów instytucjonalnych chce mieć Żabkę. Opinia rynkowa jest taka, że przy zakładanym wzroście biznesu jest relatywnie tanio, więc w ciągu pierwszej sesji czy 30 sesji jest szansa na zarobek. W dłuższym terminie, 2 lata, wiele zależy od tego, co jest po prawej stronie. Jest scenariusz pozytywny, który może spowodować, że po 2 latach akcje Żabki będą na przykład warte 40 czy 50 zł, ale w to musiałby się wpisać wzrost urbanizacji Polski, czyli nowe osiedla pojawiające się w szczególnie tych miastach powyżej 100 tysięcy. Czyli tutaj deweloperzy odegraliby dużą rolę, którzy tworzyliby nowe osiedla, czyli tu już gdzieś każdy domyślnie wie, że kolejna fala boomu deweloperskiego sprzyjałaby z pewnością Żabce. Kolejna sprawa, wzrost pensji i niska inflacja to jest ten moment, kiedy ludzie mają relatywnie więcej pieniędzy i może im się mniej chcieć, mówiąc znowu kolokwialnie, oszczędzać, czyli będą gotowi zapłacić tam 2 złote więcej za koszyk zakupowy, tylko dlatego, że mają go 200 metrów od domu, a nie 2 kilometry i muszą jechać tramwajem, autobusem czy samochodem. Strategia śniadanie w Żabce, czy wszelkie inne tego typu kawiarniane sprawy, to też są rzeczy, które mogą sprawić, że po 2 latach ta Żabka będzie wyraźnie droższa niż w tej cenie 21,50. Co mogłoby się stać, żeby Żabka była przez jakiś czas tańsza niż 21,50? Na przykład kryzys recesyjny, problemy amerykańskiej gospodarki, europejskiej powodują, że Polacy mają mniej pieniędzy, pojawia się bezrobocie na poziomie na przykład 8 czy 7%, a jeszcze rząd w odpowiedzi na kryzys wprowadza handel w niedzielę, który spowoduje, że Biedronka będzie otwarta w niedzielę czy Dino, więc ta możliwości zakupowe miejsc, w których możemy zakupić, będą dużo większe, co obniżyć może sprzedaż Żabki. I to byłby scenariusz niekorzystny. Może też być spadek jakości relacji z franczyzobiorcą. A tu raczej nie chodzi o sam spadek, tylko na przykład jakąś aferę, że jakiś 5 franczyzobiorców wytacza proces Żabce. To mogłoby spowodować negatywny klimat, spółka musiałaby się szerzej tłumaczyć, to mogłoby spowodować, że inwestorzy baliby się jej akcji. Wolniejszy rozwój. Pamiętajmy, że dowiezienie 4,5 tysiąca sklepów w ciągu najbliższych 4 lat jest w DNA Żabki. Żabka to już robiła i robiła nawet trudniejsze rzeczy w ciągu ostatnich 15 lat pod względem rozwiązywania problemów biznesowych, ale nigdy nie wiemy, jaka będzie przyszłość. To może pojawić się wolniejszy rozwój albo na przykład kłopoty w Rumunii. Jakieś odpisy, bo okazuje się, że model polski nie działa w Rumunii. To mogłoby spowodować, że w ciągu 2 lat nie będziemy mieli dalszych wzrostów kursu akcji, a nawet mogą być one przecież tańsze niż 21,50.
Jakie są plusy samej Żabki jako firmy? Analitycy, którzy robili różne wyceny, szacują, że realna wartość Żabki jest 30% wyższa, czyli akcje Żabki mogą być notowane po 24, 25 czy nawet więcej złotych jeszcze w tym roku, przy założeniu, że analitycy podali prawidłowe parametry do swoich danych w różnych arkuszach kalkulacyjnych. Ważne jest to, że w Żabce jest akcjonariat niefunduszowy, czyli taki, który może w przyszłości próbować sprawować władzę, czy w jakiś sposób próbować przekierować działania tej spółki w stronę bardziej właściwą niż mógłby chcieć fundusz, któremu będzie zależało pewnie głównie, żeby trochę wychodzić jeszcze z Żabki, zmniejszyć swoje zaangażowanie wyraźnie poniżej 40 czy 30%. Jest to jeden z najbardziej dopracowanych modeli biznesowych w Polsce, więc musiałoby się zdarzyć coś złego, wyraźnie zewnętrznego, żeby on przestał działać. Czyli mamy maszynę, która po prostu jedzie, ona może jechać wolniej, nie tak mocno jak w 2017 czy 2020 roku, ale jest to firma, która po prostu pędzi. To jest ten model ekspansyjny, który zostaje obietnicą daną nam w prospekcie emisyjnym, czyli coś najważniejszego. Ekspansja obiecana w Polsce i w Rumunii. Jakie są minusy? W ciągu po 180 dniach najprawdopodobniej pojawi się ABB, czyli sprzedaż akcji przez głównego właściciela. Nie wiem, jaka wtedy będzie cena akcji, ale to może być paczka warta na przykład 2 miliardy złotych, które ktoś będzie musiał kupić, czyli w domyśle my oraz inwestorzy, ale przede wszystkim inwestorzy instytucjonalni. Pole do ekspansji wyniku. To jest pytanie, czy spółka jest w stanie urosnąć dwu- czy trzykrotnie. Na pewno jest w stanie urosnąć dwu- czy trzykrotnie pod względem zysku netto, ale ta twarda ekspansja na poziomie placówek sprzedaży 2 czy 3 razy jest już bardzo trudna do zrobienia, o ile ona w 2010 roku była realnie dość prawdopodobna, choć większość i tak zakładała, że żabek już w 2017 roku jest trochę za dużo. Okazało się, że nie, więc możliwe, że tu wszyscy się znowu mylą. Niemniej pamiętajmy, że Żabka będzie firmą, która musi rozpocząć ekspansję pod kątem marżowości, zysku netto, optymalizacji wszystkich kosztów i zwiększenia jednego koszyka, bo coraz mniejsza szansa jest na ekspansję pod względem ilości placówek sprzedażowych i ludzi, którzy mogą wchodzić przynajmniej te 9 razy w miesiącu do Żabki. Podsumowując, wiele osób zawsze pyta mnie, czy ja się sam zapisuję. Tak, ja się zapisuję na Żabkę, ale ja się zapisuję na wszystkie IPO, na GPW. Niemniej Żabka daje tą obietnicę tego, że przynajmniej przez te pierwsze 30 dni to jest temat, który jest do rozgrywania prowzrostowo i jest to miejsce, na którym warto zastanowić się pod kątem inwestycyjnym, ponieważ prospekt jest po prostu dobry, a cena nie jest jakaś absurdalnie wysoka. Choć pamiętajmy, że na giełdzie nie sprzedaje się akcji tanio, więc to też nie jest tak, że to jest jakaś cena, która została wyraźnie zaniżona. Ona jest po prostu w miarę rzeczywista, aczkolwiek To oczywiście, tak jak pokazali maklerzy, te 30% też jest akceptowalną wyceną, 30% w górę. Jak się zapisać na akcję, jeśli nie masz konta maklerskiego? Trzeba je założyć. Współcześnie da się założyć konto maklerskie w 1-2 dni. Można także korzystać z wielu promocji. Oprócz założenia zwykłego konta maklerskiego można się przecież na akcję Żabki zapisać w ramach choćby IKE czy IKZE. Ciekawą ofertę dla IKE IKZE daje Alior Bank, który przy założeniu konta i dokonywaniu wpłat daje premię nawet do 400 zł. Czyli jeżeli zainwestujesz w swoją emeryturę przyszłą te 16 tysięcy złotych w ciągu najbliższych 2 lat, może się okazać, że dostaniesz od Alior Banku 400 zł premii na swoją emeryturę. A dodatkowo możesz w Alior Banku obniżyć prowizję do 0,19% w ramach konta ze Squaberem. Jeżeli jesteś użytkownikiem premium w Squaberze, twoja prowizja zostanie zmniejszona do 0,19 zł również na rachunku IKE. Zatem można wykorzystać podwójną korzyść, jedną z 400 zł, które możesz dostać od Alior Banku oraz z niskiej prowizji na rachunku maklerskim, na którym możesz zapisać się właśnie na akcję Żabki. Dzięki za to obejrzenie tej analizy. Michał Palaczyk, zostaw oczywiście lajka i zapraszam do aplikacji Squaber.